Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i witam Cię serdecznie na tym kanale, na kanale mojego Centrum Dietetycznego. Dziś zapraszam Cię na film, myślę, że bardzo istotny film, w którym omówię moje badania laboratoryjne, które wykonywałem po ponad czterech latach bycia w stanie ketozy, po ponad czterech latach stosowania diety ketogenicznej. O tym, jak i na co źle nie wpływa dieta ketogeniczna, komentarze, posty, filmy, artykuły naukowe, może nie artykuły naukowe, ale bardziej artykuły w różnych gazetach widzę praktycznie na co dzień, często mi je podsyłacie. No więc postanowiłem po raz kolejny zrobić sobie badania. Szczególnie częste są pytania o to, jak dieta ketogeniczna wpływa na nas długoterminowo. No myślę, że cztery lata to już całkiem długoterminowo. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak bardzo dieta ketogeniczna niszczy nerki, wątrobę i wszystko inne. Jeśli więc jesteście ciekawi, jak wyglądają badania e, krwi po czterech latach w ketozie, to zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania. Na początek małe wprowadzenie. Na diecie ketogenicznej jestem od ponad czterech lat, natomiast nie jest to pobyt ciągły. To znaczy, ja w wielu już moich filmach wspominałem, że nie jestem zwolennikiem tego, by podchodzić do diety ketogenicznej jak do religii, jak do sekty i by zastosować ją raz na zawsze, już nigdy tego nie zmieniać. Zdecydowanie jestem zwolennikiem żywienia sezonowego, a to oznacza, że szczególnie kiedy nadchodzi okres letni, szczególnie kiedy rośnie dużo owoców, kiedy rośnie dużo roślin, które mają węglowodany, ja je po prostu spożywam. Nie uważam, że bycie w ketozie samo dlatego, że być w ketozie jest najważniejsze i że to jest najlepszym rozwiązaniem. Wręcz przeciwnie, uważam, że powinniśmy spożywać żywność jak najmniej przetworzoną, a zarazem żywność jak najbardziej sezonową. Dlatego latem dużo łatwiej jest nam utrzymać stan ketozy, nawet kiedy jemy więcej cukrów, bo słońce wpływa na metabolizm glukozy, ale ja się tym kompletnie nie przejmuję i często wychodzę z ketozy w takich okresach. Dlatego ja lubię mówić, że w trakcie roku jestem w ketozie, w stanie ketozy przez około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent roku. Jest to, myślę, dosyć ważne w kontekście tego, co dzisiaj omówię w kontekście badań, które omawiam, bo też nie chcę, żeby ktoś zarzucał później, że no właśnie są one nierzetelne. Tak więc to nie jest próba laboratoryjna, gdzie obserwowano osoby na diecie ketogenicznej przez dziesięć lat. Nie, to są moje prywatne wyniki, na które składa się wiele różnych czynników, które mam nadzieję w tym filmie omówię. No ale to takie wprowadzenie, żebyście wiedzieli, osoby, które nie śledzą tego kanału regularnie, bo przybywa tutaj cały czas dużo nowych osób, mamy już dwadzieścia tysięcy subskrybentów, co jest wspaniałym wynikiem. Także to taka informacja dla Was. Dietetykiem jestem od paru lat i od paru lat jestem też na diecie ketogenicznej, ale z drobnymi przerwami, co myślę jest istotne w kontekście właśnie analizy badań. Na początek morfologia krwi, czyli badanie bardzo podstawowe, badanie, które praktycznie każdy z Was już pewnie nieraz wykonywał. I teraz z morfologii krwi możemy odczytać dużo ciekawych informacji. Jednymi z najważniejszych informacji, które możemy odczytać przede wszystkim z pierwszej części morfologii, czyli z panelu czerwonych krwinek, jest to, czy mamy jakieś niedobory żelaza oraz czy mamy jakieś niedobory witamin z grupy B, przede wszystkim witaminy B dwanaście.
I teraz na przykład niedobór hemoglobiny może wynikać między innymi właśnie z niedoboru żelaza lub niedoboru witaminy B dwanaście. Podobnie, kiedy mamy tutaj różne parametry, które opisują rozmiary czerwonych krwinek, czy też nasycenie tych czerwonych krwinek hemoglobiną, one również rzutują nam na to, czy może nie mamy niedoborów żelaza lub niedoboru witaminy B dwanaście, w zależności od tego, czy są one za wysokie, czy też zbyt niskie. Natomiast u mnie na ten moment wygląda to wszystko bardzo w porządku, nie dopatruję się tutaj jakichkolwiek niedoborów ani żelaza, ani witaminy, ani witamin z grupy B, przede wszystkim witaminy B dwanaście, także to wygląda fajnie i z tego jestem zdecydowanie zadowolony. Ciekawie wyszedł natomiast panel białych krwinek, czyli powiedzmy bardziej w kierunku naszego układu odpornościowego, ponieważ tutaj przede wszystkim wyszły wysokie limfocyty. I taki profil, jak teraz widzicie, białych krwinek, jest profilem, który bardzo często wychodzi w trakcie ostrej infekcji, czyli na przykład kiedy zaatakuje Was jakiś wirus, kiedy leżycie z gorączką w łóżku i zrobicie sobie właśnie badanie morfologii, to mniej więcej takiego obrazu byście się powinni spodziewać. Co jest ciekawe w tej sytuacji, że ja kompletnie ani przed tym badaniem, ani po tym badaniu nie odczuwałem jakichkolwiek objawów czegokolwiek. I tak już mam od czterech czy pięciu lat. Odkąd stosuję dietę ketogeniczną i odkąd zacząłem regularnie morsować, praktycznie w ogóle nie choruję. No nie praktycznie, ja po prostu w ogóle nie choruję. Od czterech lat nie miałem gorączki, od czterech lat nie byłem chory, nie miałem kataru, nic się nie działo, a wcześniej byłem dzieckiem czy też nastolatkiem bardzo podatnym na choroby. Regularnie miałem anginę. Pamiętam, że w, w podstawówce praktycznie wszystkie Mikołajki były przeze mnie ominięte z tego względu, że leżałem wtedy zwykle w domu z anginą. Natomiast odkąd zacząłem morsować i stosować dietę ketogeniczną, choroba omija mnie z daleka. I mam na ten temat taką tezę, bo już parokrotnie widziałem takie rozmazy morfologii w mojej sytuacji, e, kiedy czułem się bardzo dobrze i wydaje mi się, no to, że się czuję dobrze, nie oznacza, że mój układ odpornościowy z niczym nie walczy. Byłoby to dziwne, gdybym oczekiwał, że przez cztery lata do mojego organizmu nie dostał się żaden patogen, z którym mój układ odpornościowy musiał się zmierzyć, prawda? W związku z tym podejrzewam, że mój układ odpornościowy dzięki dobrej diecie, dzięki morsowaniu, dzięki innym terapiom, które stosuję, odpowiedniej ilości snu, odpowiedniej jakości snu, biohackingowi i tego typu podobnym działaniom, jest na tyle silny, że ja nawet nie wiem, kiedy on walczy z patogenami, które dostają się do mojego organizmu. W związku z tym po prostu podejrzewam, że w tym momencie, kiedy robiłem tą morfologię, właśnie w moim organizmie mój układ odpornościowy staczał jakąś bardzo dzielną batalię, no i najwidoczniej ją wygrał, ponieważ tak jak mówię, ani w trakcie tego badania, ani później nie czułem się kompletnie w jakiś sposób e, osłabiony. No nie miałem kompletnie żadnych objawów chorobowych, w związku z tym prawdopodobnie była to jakaś ostra infekcja, e, jakiś patogen się przypałętał, z którym mój układ odpornościowy sobie sprawnie poradził. No te badania były wykonane pierwszego lutego, także e, to był bardzo zimny dzień, bardzo mroźny, było dużo śniegu, pamiętam. E, W związku z tym nic dziwnego, że, że w takim okresie coś się z nami dzieje, tak? Bardzo to jest okres, gdzie dużo osób choruje.
No, nie zachorowałem, chociaż moja morfologia właśnie wskazuje na to, że byłem przez chwilę chory, poniekąd byłem zarażony, mój układ odpornościowy z czymś walczył. Oczywiście myślę, że za jakiś miesiąc, dwa skontroluję tą morfologię, żeby się upewnić, że był to jednorazowy wyczyn, natomiast gdyby ten rozmiar, rozmaz białych krwinek był w innym kierunku, czyli miałbym obniżone limfocyty, no, a inne białe krwinki byłyby podniesione, to tutaj bardziej to by wskazywało na różne inne problemy, jak przewlekła infekcja, jak jakieś zakażenia patogenami, jak, jak choroba autoimmunizacyjna, czy przewlekłe stany zapalne. No, natomiast taki obraz morfologii wskazuje na ostrą infekcję, co jest, tak jak mówię, ciekawym doświadczeniem. Kto z Was nie słyszał, że dieta ketogeniczna uszkadza wątrobę, że jest ogromnym obciążeniem dla wątroby, no i ogólnie może do tych problemów z wątrobą doprowadzić. Ja wielokrotnie spotkałem się z takimi komentarzami, z takimi informacjami też pod moimi filmami, czy na mojej grupie na Facebooku, czy na Facebooku, no gdziekolwiek. Natomiast praktyka, moja praktyka jako dietetyk i badania naukowe pokazują co innego. Na przykład szczególnie w przypadku osób, które mają stłuszczoną wątrobę, według badań naukowych i według mojego doświadczenia dieta ketogeniczna sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Z tego względu, że często uszkodzenia wątroby czy chociażby stłuszczenie wątroby wynikają z tego, że wątroba po prostu nie radzi sobie z nadmiarem cukru w naszej diecie i z metabolizmem tego cukru. Miałem taką sytuację, że jeden z moich pacjentów właśnie zgłosił się do mnie z mocnym stłuszczeniem wątroby mimo młodego wieku. Po zastosowaniu przez dwa trzy miesiące diety ketogenicznej, kiedy poszedł na badania, no to lekarz był po prostu w szoku i uważał, że to niemożliwe, ponieważ wątroba była praktycznie całkowicie czysta. I takie mam właśnie doświadczenia z dietą ketogeniczną. Dlatego też nie zaskakują mnie moje wyniki, jeśli chodzi o wątrobę, ponieważ są po prostu bardzo dobre. Zrobiłem cały panel wątrobowy, A S P A T, A L A T, G G T P, czyli wszystkie markery, które mogą wskazywać na jakieś uszkodzenia wątroby, na to, że wątroba jest powiedzmy zmęczona, przepracowana, że coś się z nią dzieje nie tak. No wszystko wygląda w porządku, jak to widzicie zresztą na ekranie i no cóż, co mogę powiedzieć? Po czterech latach diety bardzo wysokotłuszczowej, bo ja jestem dosyć spory, mam sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, od paru lat też ćwiczę, no teraz wiadomo, z różnych przyczyn jest przerwa od tych treningów, ale kiedy też trenuję, to na diecie ketogenicznej naprawdę muszę jeść znacznie więcej, w związku z czym naprawdę tego tłuszczu w mojej diecie było po prostu dużo, a wątroba, jak widać, radzi sobie bardzo dobrze. No i prawda jest taka, że wątroba dobry tłuszcz po prostu lubi. Idąc dalej, mamy panel nerkowy. No i tutaj też pewnie nieraz spotkaliście się, przynajmniej ja się spotkałem z takim twierdzeniem, że ketoza niszczy nerki, że obciąża nerki, no i ogólnie jest dla tych nerek problemem. No więc cały panel nerkowy został wykonany, no i tutaj mocznik jest jak najbardziej w porządku, kreatynina jest jak najbardziej w porządku, E G F R jest super, więc tutaj przesiąkanie kłębuszkowe również wygląda jak najbardziej dobrze. Jedyny parametr, który wyszedł minimalnie podniesiony, to kwas moczowy. Norma jest do siedem przecinek zero, a ja mam siedem przecinek jeden, więc jest to faktycznie przekroczona norma i parametr, na który warto zwrócić uwagę. I teraz, dlaczego ten kwas moczowy jest podniesiony? Jak mam Wam szczerze powiedzieć, to nie jestem pewny. To znaczy, na pewno kwas moczowy podnosi się w pierwszych sześciu do ośmiu tygodniach stosowania diety ketogenicznej, kiedy zaczynamy, z tego względu, że po pierwsze, Produkujemy nieco więcej acetonu na samym początku oraz zachodzi nieco więcej glukoneogenezy, czyli nasz organizm wytwarza glukozę między innymi z białek. I wtedy faktycznie tego kwasu moczowego produkowane jest więcej i to badania naukowe dobrze potwierdzają, że po około ośmiu tygodniach to wszystko wraca do normy. Natomiast większość badań naukowych pokazuje, że dieta ketogeniczna raczej sprzyja niskiemu poziomowi kwasu moczowego, a to z tego względu, że jest tam dieta, ta dieta jest o bardzo niskim indeksie glikemicznym. No tymczasem u mnie ten kwas moczowy wyszedł minimalnie podniesiony i teraz tak, można na to wpływać różnych, wiele różnych czynników. Może przez tydzień poprzedzający to badanie jadłem po prostu zbyt mało warzyw, może jadłem jakoś więcej mięsa. Chociaż mam taką tezę na ten temat, że po prostu normy, które są wyznaczane w laboratoriach, są brane w ten sposób, że bierze się średnią populacyjną, można powiedzieć. Czyli ba- prze- dam przykład. Bada się sto zdrowych osób, sprawdza się, jakie oni mają wyniki, odrzuca się górne i dolne pięć procent i z tych dziewięćdziesięciu procent zdrowych wylicza się normę, tak? Czyli to nie jest tak, że normy zostały wymyślone przez jakichś tam filozofów, którzy analizowali e, pracę ludzkiego organizmu, fizjologię ludzkiego organizmu, tylko normy w większości przypadków są brane z tego, jak wygląda to u średniej populacyjnej, więc zawsze e, znajdzie się zdrowe pięć, o, zdro, zdrowe dziesięć procent, które się będzie w tych normach nie mieściło, tak? Ponieważ one po prostu zostały z tej średniej wyrzucone jako górny i dolny pięć procent. No i takie przekroczenie o zero przecinek jeden raczej nie jest problemem i nie spodziewam się, żeby to były jakieś dla mnie konsekwencje. Uprzedzając pytania o dnę moczanową. Żeby puryny zawarte w mięsie, bo tutaj o puryny się wszystko rozbija, były problemem, musi być też fruktoza, ponieważ kryształy moczowe, które powstają w trakcie dny moczanowej, składają się właśnie z puryn oraz fruktozy. W związku z tym, jeśli stosujecie dietę ketogeniczną, ale nie macie w niej cukru praktycznie w ogóle, nie macie w niej fruktozy, no to ciężko, żeby powstała tutaj dna moczanowa. Znam przypadki osób, sam prowadziłem takie osoby, które na diecie ketogenicznej właśnie pozbyły się problemów z dną moczanową i są na to też badania naukowe, które pokazują, że właśnie poprzez działanie przeciwzapalne diety ketogenicznej ciał ketonowych może mieć ona bardzo dobry wpływ. W związku z tym będę ten parametr po prostu obserwował. Myślę, że w, w przyszłości zdam Wam na ten temat jeszcze jakieś raporty. Być może potrzebuję tej zwiększonej ilości chociażby warzyw zielonych w mojej diecie, chociaż jest ich naprawdę sporo, bo uwielbiam sałatki, ale na przykład chociażby zakwaszenie żołądka i stosowanie octu jabłkowego dobrej jakości może mieć dobry wpływ na to. Od jakiegoś czasu go nie stosowałem, więc być może to dobry moment, by do tego wrócić. Więc jest to parametr, któremu będę się przyglądał, natomiast na ten moment nie wygląda na to, by to było cokolwiek negatywnego, ponieważ gdyby był taki wynik i inne parametry nerkowe byłyby też w kiepskiej formie, no to prawdopodobnie bym się tym tematem mocniej przejął. Natomiast w takiej sytuacji Ciężko doszukiwać się jakiegoś większego problemu. No i mamy lipidogram. Lipidogram, czyli badanie cholesterolu oraz innych parametrów z tym związanych. No bardzo ciekawe badanie i na pewno badanie, którego wielu osób się bardzo, bardzo obawia, stosując dietę ketogeniczną. No i cóż, jeśli mam być szczery, gdybym poszedł z moim wynikiem, który widzicie teraz na ekranie, do lekarza, takiego lekarza, który powiedzmy nie jest super obeznany z najnowszą wiedzą, no to może nawet by mi zaproponował wzięcie statyn. Tymczasem no ja kompletnie się tym wynikiem nie przejmuję, to znaczy faktycznie no jest to wynik o pięćdziesiąt dwa miligramy wyższy niż to, co wskazuje norma. Natomiast ja już o tym więcej mówiłem w filmie pod tytułem e, Mity o cholesterolu, który możecie znaleźć gdzieś tutaj. No, że to nie jest do końca tak i, i najnowsze badania naukowe pokazują, że powoływanie się na sam poziom cholesterolu całkowitego i wyciąganie z tego jakichś daleko idących wniosków nie jest zbyt dobrym pomysłem i nie jest czymś naprawdę miarodajnym. Dlatego ja zwykle w swojej praktyce, jeśli ten cholesterol całkowity nie jest naprawdę jakiś taki wystrzelony, to znaczy powyżej trzystu, to nie za bardzo zwracam na to uwagę. Uważam, że takie parametry, szczególnie do dwustu pięćdziesięciu, szczególnie już u osób starszych, no nie u mnie, ale kiedy się do mnie zgłaszają pacjenci, to to jest coś, na co kompletnie nie powinniśmy zwracać za bardzo uwagi. W związku z tym poziom cholesterolu całkowitego jest jaki jest, każdy może na to oceniać jak chce, ale dla mnie jest on zupełnie w porządku. Jeśli chodzi o cholesterol H D L, to oczywiście nie jest cholesterol H D L, tylko to jest lipoproteina transportująca cholesterol H D, H D L, czyli ta, która transportuje go z komórek, z, z krwiobiegu do wątroby. Możecie o tym więcej posłuchać w tym filmie, który podlinkowałem Wam wcześniej wyżej. No jest go aż siedemdziesiąt, więc bardzo wysoko. Natomiast cholesterolu L D L jest około sto siedemdziesiąt. No i teraz bardzo ważna jest proporcja H D L do L D L, bo to jest tak, że L D L rozwozi z wątroby cholesterol i inne składniki odżywcze po waszym organizmie do komórek, a, a H D L go zbiera, czyli jest takim kombajnem, śmieciarką, która zbiera to, co ewentualnie się odłoży. I teraz bardzo ważne jest, by była odpowiednia proporcja. Najlepsza proporcja to około trzy do jednego, dwa do jednego na korzyść L D L, czyli na trzy jednostki L D L powinniśmy mieć jedną jednostkę H D L, albo na dwie jednostki L D L powinniśmy mieć jedną jednostkę H D L. No w tych proporcjach, czyli dwa do jednego, trzy do jednego powinniśmy się zamykać. No jak zobaczycie, u mnie jest to około właśnie dwa i pół do jednego, czyli jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. No i trójglicerydy, parametr, który z mojej praktyki jest bardzo istotny i który tak naprawdę jest dla mnie bardziej miarodajny niż sam cholesterol całkowity, no to jest czterdzieści jeden. Zawsze staram się u pacjentów schodzić z wynikiem poniżej stu, najlepiej poniżej osiemdziesięciu, także taki wynik czterdzieści jeden jest po prostu rewelacyjny. Także z mojej perspektywy ten lipidogram jest bardzo w porządku. Gdybym chciał koniecznie obniżyć u siebie polo-, po-, poziom cholesterolu, bo powiedzmy, że pracowałbym w jakiejś firmie, która na przykład wymaga ba-, badań co jakiś czas, no i wtedy lekarz bezwzględnie każe nam przyjmować leki. Są takie firmy, miałem takich pacjentów, mam takich pacjentów i wiem, że tak się zdarza. W takiej sytuacji ja jem bardzo dużo masła i po prostu zmniejszyłbym zdecydowanie ilość tego masła, a zastąpiłbym go między innymi olejem lnianym. Myślę, że około dwadzieścia gramów oleju lnianego e, Zastępując powiedzmy część masła, bardzo ładnie poprawiło mi ten, by mi ten lipidogram. No gdybym koniecznie chciał pod konkretne badanie, tak, czyli powiedzmy, że mam, wiem, że mam w przyszłym miesiącu to jedno badanie, kiedy chcę mieć niski cholesterol, to zastosowałbym trzydniową głodówkę, żeby się nikt nie czepiał, tak? Czyli gdybym, gdyby mi zależało na tym, żeby osiągnąć dla kogoś, dla jakiegoś lekarza, dla, e, dla kogoś z pracy, ponieważ za wysoki poziom spowodowałby, że miałbym problemy w pracy, no to zastosowałbym po prostu trzydniową głodówkę i, i wtedy ten cholesterol byłby po prostu bardzo niski i nikt by się Was nie czepiał. Oczywiście Was do tego nie namawiam, to znaczy jak najbardziej warto konsultować swoje wyniki z lekarzem, świadomym lekarzem, dobrym lekarzem, e, bo wiem, że są tacy lekarze, są, wiem, że są lekarze, którzy jak widzą wynik około dwieście trzydzieści dwieście czterdzieści cholesterolu całkowitego, a całą resztę parametrów e, widzą w porządku, no to nie ma problemów. No bo wiecie, gdybym ja miał ten poziom cholesterolu dwieście czterdzieści, przy okazji trójglicerydy miałbym sto pięćdziesiąt i jeszcze miałbym stany zapalne w organizmie i wysoki cukier, no to okej, no to są powody do zmartwienia i jak najbardziej wtedy trzeba działać. Więc znowu też po prostu interpretacja samego cholesterolu całkowitego jako odrębnego badania nie ma zbyt dużego sensu. To trzeba interpretować jako całe badanie. No więc tak to wygląda, jeśli chodzi o lipidogram. Mam nadzieję, że Wam to trochę wyjaśniłem, a osoby, które chcą więcej, odsyłam do tego filmu o tym, czy cholesterol nas zabija. Idziemy dalej i mamy badanie tarczycy. Co prawda nie zrobiłem pełnego panelu tarczycy, nie zrobiłem badania T S H i już Wam tłumaczę dlaczego. Jeśli nie wiecie w ogóle, jak działa tarczyca, jak działa ta cała sygnalizacja, to odsyłam Was do filmu właśnie o tym, jak działa tarczyca i skąd się bierze wysokie T S H. I ja już w mojej przeszłości badałem T S H. T S H to jest hormon wysyłany z mózgu do tarczycy. I teraz, jeśli nie macie żadnych chorób autoimmunizacyjnych i badaliście już w przeszłości T S H i wiecie, że jest w porządku, to ja w moim przypadku nie czułem potrzeby zbadać T S H z tego względu, że jeśli tarczyca pracuje prawidłowo, a to wiem za pomocą badania F T trzy i F T cztery, bo to są hormony, które produkuje tarczyca, T S H produkuje mózg, to nie mam powodów, by podejrzewać, że moje T S H jest jakieś nie okej, a nawet gdyby wyszło nie okej, no to co mi to mówi? Skoro tarczyca pracuje prawidłowo, produkuje hormony prawidłowo, to co mnie obchodzi za wysokie T S H? Jeśli nigdy go nie badaliście, jeśli nie wiecie, czy macie jakieś choroby autoimmunizacyjne, to jak najbardziej warto to zbadać, bo na przykład właśnie takie sytuacje jak zły poziom T S H przy, do-, przy dobrych poziomach hormonów tarczycy może wynikać z tego, że tutaj występują jakieś przeciwciała czy inne problemy. Ale jeśli już badaliście kiedyś w przeszłości przeciwciała, jeśli badaliście już w przeszłości T S H i to jest wszystko w porządku i tylko chcecie skontrolować, czy tarczyca jest ok, no to ja nie widziałem potrzeby, żeby wydawać u siebie dodatkowe pieniądze na T S H, skoro wynik F T trzy i F T cztery wszystko mi powie. No i pewnie spotkaliście się z tym, że bez węglowodanów tarczyca nie pracuje, że tarczyca potrzebuje co najmniej stu pięćdziesięciu gramów węglowodanów, żeby solidnie pracować. Ja na ten temat nagrywałem już w przeszłości film, ale te mity cały czas się powtarzają i pojawiają, no to teraz na ekranie widzicie wyniki mojej tarczycy i jak widać, no nie ma się do czego przyczepić. F T cztery jest bardzo wysokie, wynosi powyżej pięćdziesięciu procent, F T trzy wynosi poniżej pięćdziesięciu procent, ale co bardzo ważne, wyniki F T trzy na ketozie zawsze są nieco niższe, a wynika to z tego, że metabolizm na ketozie działa nieco inaczej i po prostu mniej F T trzy jest nam potrzebne niż do metabolizmu węglowodanów. W związku z tym badania naukowe to potwierdzają, że na ketozie F T trzy jest zawsze nieco niższe. Dlatego jak dla mnie te wyniki tarczycy są bardzo, bardzo dobre i jestem z nich w pełni zadowolony, więc jak widzicie, nawet po czterech latach w keto ta tarczyca jeszcze jakoś zipie i wcale nie umiera, nie usycha. Nie potrzebuje stu pięćdziesięciu gramów węglowodanów dziennie, nawet mimo tego, że do niedawna jeszcze bardzo intensywnie trenowałem. No i to tyle, jeśli chodzi o te istotne parametry, o te badania, które tak naprawdę mm, większość z Was interesowały i o które większość z Was się martwi, tak? Czyli o to, czy tarczyca, czy ketoza niszczy tarczycę, czy niszczy wątrobę, czy niszczy nerki, czy powoduje miażdżycę. No wszystko to postanowiłem dla Was zbadać. Brakuje mi w tym panelu tylko homocysteiny, a nie ma jej dlatego, że akurat do tego laboratorium, w którym pojechaliśmy, tego badania nie robili. Z tego względu, że homocysteina to taki marker, który powinniśmy robić tylko i wyłącznie na miejscu. To znaczy, jeśli robicie je w laboratorium, które musi przewieźć potem, e, tą próbkę do innego laboratorium, to to już nie jest idealny pomiar i już te, ten wynik homocysteiny może być zaburzony. Dlatego tutaj, gdzie ja robiłem, po prostu tego badania nie robią, z tego właśnie względu, że musieliby to przewieźć gdzie indziej i wynik wyszedłby prawdopodobnie już w jakiś sposób zaburzony, a przynajmniej istnieje takie ryzyko. No więc jest to bez sensu. No i nie wiedziałem o tym, że tak to wygląda, dowiedziałem się na miejscu, no i tej homocysteiny po prostu nie ma, być może sprawdzę ją w przyszłości i wtedy się chętnie z Wami podzielę. No i cóż, na dzisiaj to już tyle właściwie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i że da Wam dużo odpowiedzi na pytania odnośnie Waszych badań i tego, co warto robić. Jeśli nie wiecie, jakie badania warto zrobić, to na ten temat też niedawno nagrywałem film, rzućcie na niego okiem koniecznie. No i cóż, dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o takim filmie, czy był dla Was ciekawy, czy spotkaliście się z tym, że jakieś parametry Wam się popsuły na ketozie, czy nie, jak to wygląda u Was i czy taki film był dla Was w ogóle przydatny i ciekawy, bo ostatnio mi go proponowaliście, a tak się ciekawie złożyło, że go miałem w planach już od około miesiąca, no i w końcu się na szczęście pojawia. Zostawcie też łapkę w górę, bo to pozwala mi dotrzeć z filmami do coraz większej ilości osób. No a to mnie bardzo motywuje do tego, by nagrywać dla Was jeszcze lepsze i bardziej jakościowe materiały. Zostawcie też subskrypcję kanału i dzwoneczek, bo dzięki temu będziecie dostawie-, dostawać powiadomienia o tym, że pojawiają się nowe filmy. No a nie warto ich przegapiać, bo tutaj z moim zespołem nagrywamy dla Was na bieżąco ciekawe, merytoryczne materiały edukacyjne, które mam nadzieję pomagają Wam zmieniać Wasze życie. Sprawdźcie też opis filmu, bo możecie tam znaleźć chociażby opcję zapisu się do newslettera, z którego możecie dostać unikatowe treści niepublikowane w żadnym innym miejscu. Dzięki wielkie za dzisiaj, trzymajcie się moi drodzy i do zobaczenia już niedługo. Cześć!